No to mamy to.
Teraz do taty i Władka do chłopca.
Tak, idziemy do taty i do Władka i zobaczymy, jak tam idzie chłopakom, czy już skończyli, bo właśnie mamy jeden telefon. To jest taki dosyć problem na takim wypadzie, bo raczej niewskazane jest się zgubić teraz. <laughs> Znaczy rozdzielić i się nie odnaleźć. O, już kończą, czy nie? Cześć, Wodzino. Jak żyjesz? Ale old school, co nie? No ale to już nie pierwszy raz tata tutaj jest, nie, Wadziuś?
A to jest to.
To jest cukier. Ale wyglądasz, Władek. Nie, Władek, cukru nie. Już za dużo cukru życia.
No to ja też muszę.
Oj. Ty też będziesz się tutaj strzyk? Nie, ty to chyba w Polsce, co? Ale cię fajnie oblałam. Chłodniutki jesteś.
Dobrze mi tak.
No pewnie, że dobrze. Co ja się nie dziwię. Słuchajcie, to możemy iść do tej fontanny?
Nie, poczekajmy na tatę, jak będzie tata, to pójdziemy.
Tak?
Bo tatę też polejemy.
Bo co?
Bo tatę też polejemy.
Okej. Nie zwijaj tej bluzki tak, proszę cię. Wadziunio, bo rozciągasz te bluzki tak. No to dobra. Ja bym poszła się tam schłodzić, wiecie?
No to ja też. Tu masz klimę, a musimy pójść. A jak jest gorąco, no to trzeba iść na kolberka. To się można schłodzić.
Kolberga? Mhm, no właśnie. Ciekawe, czy tata będzie zadowolony, jak stawiasz Władku?
Ja myślę, że będzie.
A to jest chyba inny. Thank you. Hvala. Do widzenia. Do widzenia. Zadowolony?
No.
No to bosko.
Konkret, nie?
Konkret.
To mi się podoba.
Dobra, chodźmy się schłodzić jeszcze tam w tej...
Jest?
Tak, mama, ale zrobisz tak jak wcześniej.
Zrobię ci tak, no.
Tylko teraz mamy włosy.
Słuchaj, my się zrobiłyśmy rundkę tutaj.
A byłyście na tym tutaj deptaku?
No tak tylko kółko zrobiłyśmy. Nie, tam bardzo nam się nie chciało. Gorąco jest okrutnie.
No właśnie.
Tu nawet nie ma ludzi na ulicach. My to chcemy iść tam do fontanny, spłukać się wodą. Strzelić do samochodu.
Czekajcie, no ale tutaj już jesteśmy przy tym deptaku. Nie chcemy tutaj?
Tam już byliśmy. Chcemy tam jeszcze iść?
Dobra. Nie.
Nie, mama, chodźmy do tej fontanny.
Nie, nie chcemy się, bo już tu byliśmy tyle razy.
Dobra, to idziemy do fontanny i chodźcie do Promajny wracamy. Alright?
Się wykąpać w fontannie.
Dobrze. Tu jaki klimacik. I tam ludzie mieszkają normalnie. A nie, w tym ostatnim to nie.
O dobra, to ja też skorzystam.
Tak.
W tej sytuacji. Ja to głupio tutaj nogi wkładać, nie? A ty.
Ej, fajne!
O, jak dobrze.
Mama, zrób mi tak! Czekaj! Ale fajne to. Do mnie!
Haha.
No nie, no jeszcze już. Jeszcze!
I co, dobrze?
No.
Mama, może chodźmy tam.
Gdzie?
Nie, już tu jesteśmy, to jest dobrze. Dziękuję, Wadziu.
Ale tamta to chyba nie jest do tego, wiesz?
O, idealnie.
Wow.
Już, proszę.
Dobrze już.
Nie?
O, jak dobrze gębę zmoczyć tym.
Nie? Nie!
Cicho.
Dobra, ja chcę. Ja chcę! Ja chcę! Ja chcę, ja chcę! Ja chcę draksę. Teraz ja. Ja chcę draksę, ja chcę draksę ropomponi.
Ropomponi? O, patrzcie, co tu się dzieje.
Ej, co to ma być za kot?
Ej, ale ostrożnie, ostrożnie, bo on chyba nie unikał.
Ej, bo on ma te oko!
No, taki jak ten kotek w Jastrzębiej Górze.
Ale jest moc.
Ale dobry kocur jest, tylko chyba zapomniał, że się zima skończyła.
Weźmy go. Tak, nie, tego weźmiemy.
Jasne, pewnie. Tego też, tak?
Chodźmy, bo się martwię ten samochód.
No.
Nie, idziemy.
Kicia. Trochę się połączyli.
A jest taki słodki.
No i co?
Czekajcie! Tędy!
Super, Władek. Możemy tędy, no to będzie przyjemniej. Żyjesz?
No właśnie, nie biegaj, bo ślisko tak jest. Jak masz mokre, to się nie biega pięknie.
Władek ma najlepiej teraz.
Chodź.
Pokaż.
Władziuś, ale nie biegaj w tym.
I co, będzie mokry.
Nie chciałaś. Ja jestem cały już mokry.
No to co?
A jak teraz wsiądziemy do samochodu?
A tak, jak idziecie teraz.
Naprawdę?
No.
I kąpać się.
To tylko woda, Władek.
To jaki mamy plan? Najpierw idziemy się kąpać, czy najpierw idziemy robić jedzenie?
Najpierw, a to jak niech dzieciaki zdecydują.
Nie wiem.
Jedzenie.
Jedzenie.
Może tak, właśnie spójdźmy się w domu, pogotujemy sobie coś.
Do widzenia.
To będzie przyjemne. Co myślisz, Popciu?
Dobrze.
A później sobie pójdziemy.
Alright.
Ja już mam dosyć.
Ja chcę do maczki i do tych malusia.
Już niedługo. Pojutrze będziemy się zbliżać.
Maluchy. Maluszek to już jest ostatnie przedłużanie.
Tak, to już jest na pewno ostatni przykład.
Patrz, teraz ile jest... Aha, czekaj, bo to był chyba COVID. I tam były zapisy, jakieś wizyty,
Co?
Ale tam o ileś dni przedłużam.
pamiętasz? I ciągle znajdowaliśmy i był zamknięty.
W Albanii.
Ale fajnie było takie
No.
No, chodź.
Teraz ja chcę grać.
No, ej!
Ej, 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 nie złazimy tam.
Fajnie tu. Ej, ciekawe co to tam.
O, jedzie ten sprzęt.
Gdzieś na tym tam z napisem jakimś? No. Dziwne.
Wiadrem gasi. Makarska. Była bardzo szybka wizyta w Makarskiej.
Co robicie?
To niech on idzie pierwszy, jak nie ma stać.
Co robisz, Władek?
Ogarnij.
Wiesz, wcale nie tęskniłam za Makarską, to i tak <laughs> może my tu w ogóle jesteśmy.
A ty dawaj najczęściej ogarnij się.
Wiesz co, tą Makarską to jak się kiedyś zdarzy, że sobie przyjadę tutaj z rowerem, jakimś cudem, to
Albo, o, umiałeś się zapiąć.
To będzie ci chciało po Makarskiej jeździć?
Ale ile można się zapiąć?
oczywiście no bardziej rowerem tutaj przyjechać niż to jest parę kilometrów od tej, od Promajny.
No właśnie, bo ile można się zapiąć? No.
Wiem, tam nawet były takie sugestie, kiedyś ktoś tam nawet opowiadał o tym, że można zrobić całkiem spoko spacer, ale raczej po takich ścieżkach bardziej górskich <laughs> niż nadmorskich, ale nie sprawdzaliśmy tego nigdy, bo wydawało mi się bez sensu tutaj iść.
No. No. Tak. Nie, zamęczylibyśmy się. Z nimi to myślę, że mogłoby być ciężko. Chociaż nie znam dzieci, które by więcej potrafiły, tak.
Wytrzymały, nie? Ja też nie znam. Ale wiesz, to jest też wtedy dla nas mało przyjemne, bo no wiesz, jak to się idzie wtedy.
Mhm.
Nasz kochany maluszek sobie teraz siedzi.
O, w tym masz mały paluszek, to już będziemy trochę większy, jak przyjedziemy.
Kiblu. Ale pewnie jak wrócimy, wszystkie dzieci będą
Przez chwilę myślałem, że stoi tutaj BMA naszych znajomych ze Szwecji,
pozwalane, na opaski wykluczone, wiesz, będą.
ale bardzo podobne.
Tak, i to w ogóle też jakby takie
I z Norwegii.
Poczekajcie, się zastanawiam. No właściwie
te takie no, będzie też na podłodze, a matka będzie
Chodźcie, chodźcie.
Władziusz, patrz pod nogi tam. O ten krawężnik mi chodziło. Nie.
Nie.
Mam klucze czy ty?
Ja mam.
Ale to chcę. Ugryz też. A ugryz jest fajny. A dlaczego to jest takie? Pamiętasz, jak były te czasy? To coś tej dziurę to tej
Tak.
Ja robię takie coś. Tak krzywo robię.
A wypłaciłeś tą kasę, czy nie? Nie. Dobra, to w Promajnie możemy to zrobić, tak?
Tak normalnie jak były wolności.
Teraz będziesz jeszcze bliżej bankomatu. Łada Niwa, Władek.
Przechodzimy, dzieci!
Zaraz.
Poczekajcie.
I na chodnik.
Tam jeszcze jakiś Mercedes stoi. Widzicie? Z pilocika od razu otworzyliśmy. No, da się. Trzeba dłużej przytrzymać. A jak przytrzymasz, żeby się same otworzyły wszystkie. A jak przytrzymasz do zamykania, to się wtedy zamykają.
Nie zwijaj tej koszulki tak, bo ją wyciągasz nawet.
Mogą się też nawiązać.
Kto już jest na tyle spragniony, żeby się napić gorącej jamnicy?
Nie. Ja.
No, jeszcze nie jest opcji.
Ja.
Na razie nie ma chętnych.
Jamnica i gorąc? Nie.
Gorąc.
Ale może dzięki temu, że jest gorąca, nie będzie czuć, jaka jest słona.
A jest gorąca faktycznie?
No. Jeszcze gorsza. Jeszcze bardziej słona, nie?
Zapinaj
Jak woda po pierogach normalnie.
<laughs>
Dziękuję ci.
Jak już mi się bardzo chce pić, to z jamnicy się pije.
No wiem.
Tylko w takiej opcji minimum. Ojejku.
Dobra, zamykamy i chłodzimy sobie w środku.
Okej.
Wiadrem gasi.
Mówię ci.
Fenomenu hulajnóg elektrycznych, jak hulajnóg to mówią.
No znaczy wiesz, jak jest bardzo jakiś
No tak, bo to jest jeszcze mniej kłopotliwe niż skuter, tak, to chcesz powiedzieć.
zatłoczony rejon, to się musisz przemieszczać szybko, na krótkich dystansach, nie.
A nie wolałabyś rowerem?
To cię nie kosztuje żadnego wysiłku, nie? Dobra, no tu kończymy chyba.
Dobrze.
Widzimy się niebawem.